No i widzowie, teraz czas na drugą część, czyli na picie herbaty. I zaraz będziecie też również słyszeć świąteczną muzykę. Okej, no to pijemy i, i włączamy świąteczną muzykę. Tylko za reklama na razie.
Zaoszczędź aż do dwóch tysięcy dwustu złotych.
Nie wiem, czy to nie będzie do przeminięcia.
Przy
Dobra. Trochę pogłośnimy. O, tak może być. I herbatę mam w takim kubku świątecznym.
Popatrz tu, na niebie tańczy wielki wóz, wokoło biało skrzypi mróz, a twoje serce wciąż jest takie gorące. Dzieci znów marzą o prezentach, mama już chodzi uśmiechnięta. To tylko i aż tyle tej radości w nas.
To nasze święta, nasze święta, ze mną jesteś ty, a z tobą ja. Trzy króle gdzieś z dalekich stron, z wiatrem niosą tej kolędy ton. Bo to nasze święta, nasze święta, w taką noc już nikt nie będzie sam. Na niebie mała gwiazda daje znak, że to my, a z nami nasze święta.
Biały świat już w saniach płynie kolęd moc. Gdzieś przy kominie śpiewa ktoś, a gwiazdy patrzą w dół, takie radosne. Do nas chodź, usiądź w naszym gronie, zdejmij płaszcz, ogrzej zimne dłonie. To także twoje święta, więc zaśpiewaj tak.
To nasze święta, nasze święta, ze mną jesteś ty, a z tobą ja. Trzy króle gdzieś z dalekich stron,
No i herbata jest dopita.
dom, bo to nasze święta,
I to w tym odcinku, w tym filmiku to by było na tyle i życzę Wam wesołych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia.
że to my, a z nami.